Siemano, witam Was na kolejnym odcinku z odbudowy tego Ogara 200. <coughs> Problemów ciąg dalszy, ale to opowiem pokrótce po prostu po jakże fantastycznym intro. Zapraszam do oglądania. No i jesteśmy po intro. Jak mogliście obejrzeć w ostatnim odcinku, Ogar odpalił. Wielki sukces. Może to dla wielu być niedowierzaniem, ale naprawdę od początku w ogóle odbudowy, można powiedzieć, że rok czasu, ten silnik był po prostu położony na kartonie tutaj w garażu. Nie był palony przed podjęciem pomysłu w ogóle na odbudowę tego ogara. On był uruchomiony, tak więc rok czasu przeleżał nieuruchamiany tutaj, no można powiedzieć, odpalił od strzała, tak więc naprawdę ekstra. Kolejna sprawa. Długo pochylałem się nad kwestią tylnego koła. Biorąc pod uwagę to, że nie było tych gwintów mocujących zębatkę, ze znajomym po prostu zamieniliśmy z powrotem na stare koło. Aczkolwiek tutaj po raz kolejny podziękowania dla Czarnego, który opowiedział w komentarzu, że tak powiem, swoją historię, co trzeba zrobić. No i miałem już odsyłać w sumie to koło po rozmowie z panami z Giemoto. Natomiast chyba jeszcze zaryzykuję właśnie teorię i pomysł Czarnego, że po prostu dam śrubę i kwadratową nakrętkę i może to będzie działało. Tak więc jeszcze raz łapka dla Ciebie w górę, dzięki wielkie za kolejną już sugestię, nie wiem którą. Aczkolwiek to nie jest jedyny problem w sumie. Sprzęgło mogliście zauważyć również w ostatnim filmie, było rozebrane, dekiel ściągnięty, wszystko. Później no, było już wszystko pozabezpieczane, cały ten zabierak, docisk, te tarczki, wszystko spoko. Ze znajomym jeszcze kolejnym sprawdziliśmy sobie, kombinowaliśmy na różne sposoby. Nawet była właśnie teoria z książki, <clears throat> tej żółtej, którą również widzieliście w ostatnim filmie, że może nie być kulki między długim popychaczem a krótkim. Krótki jest tutaj od strony sprzęgła, tarcz sprzęgłowych i koszyczka całego. Natomiast długi jest tutaj z tej strony.
Jak możecie zauważyć, tutaj pokrywa zdjęta i to jest o ten popychacz. O, mamy popychacz. No i zapytacie się, co jest nie tak. Problem był taki, że ten docisk tak jakby w połowie się tylko odchylał i druga połowa tak jakby szła tak później i nie do końca. Ja twierdziłem, że ten docisk jest krzywy. Sprawdziłem, no nie jest krzywy, jest prosty. Dalej, teoria była kolejna, że może tutaj, tak jak w koszyku sprzęgłowym są po prostu te rowki, frezy na przekładkę między tarczkami, może gdzieś zahacza. No i troszkę zeszlifowałem te zęby. No i to pomogło, tak na sucho można powiedzieć, w rękach, no to fajnie śmigało sobie w miarę luźno, no ale nie z takim luzem, żeby nie wiadomo, co tam mogło się wydarzyć. No i skręciliśmy po prostu prawą stronę tutaj od strony iskrownika. Patrzyliśmy tutaj na linkę sprzęgła, no działa to. Teoretycznie działa, praktycznie no nadal nie działa to sprzęgło. Nie wysprzęgla, patrzyliśmy po prostu na, wbijając bieg i kręcąc kołem, no teraz to koło się kręci, no i tak, i tak ono jest źle skręcone, bo tutaj w ogóle obciera o pokrywę. Tak więc na razie tym się nie zajmujemy. Kwestia jest tego nieszczęsnego sprzęgła, bo już naprawdę nie mam pomysłów, co może być jeszcze nie tak. Wyczytałem jeszcze w tej książce przed chwilą, że może być zatarta kulka w tym swoim gnieździe. No nie mam bladego pojęcia. Jestem umówiony, nagrywam to w czwartek, na jutro, na piątek ze znajomym, który pomagał mi w ogóle uruchamiać ten silnik. <clears throat> Tak samo w kadecie. Pomagał mi go uruchomić, poustawiać wszystko i zobaczymy, co będzie po prostu dnia jutrzejszego. Ja to obstawiam, że to jest jakaś pierdoła, no ale no wiadomo, ja tego nie robię na co dzień, nie jestem w stanie powiedzieć, nie znam się. Mówię wprost, nie znam się, dlatego tak ochoczo Was zapraszam ciągle i po prostu, żebyście powiedzieli ze swojego doświadczenia, co może być nie tak. No naprawdę już nie mam pojęcia, nic mi nowego do głowy nie przychodzi. Kolejna sprawa. Na ostatnim filmie odpalił od pierwszego, teraz mogę go kopać i kopać i kopać i kopać i nic się nie dzieje, nawet sprawdzimy sobie teraz.
No, nic się nie dzieje. Paliwo ma. Iskra jest, bo sprawdzałem. Kolejna sprawa. Ja nie wiem, ten ogar jest chyba przeklęty. Taką teorię jeszcze zacząłem <clears throat> wnioskować. Mam nadzieję, że jutro po prostu uda się to zrobić, ze względu na to, że no, chciałbym pojeździć już, bo tak jak wspominałem, liczyłem na to, że w majówkę pojeździmy. W chwili, gdy to nagrywam, no dochodzi końcówka sierpnia. Obsuwa jest. No, mamy czas. O, to jest na spokojnie, bez stresu, mamy czas, tak więc zobaczymy. Mówię, znajomy tutaj z sąsiedniej garaży, który też mi tutaj pomagał to składać, kombinować, myśleć, no też miał problemy, on ma akurat WS-kę. Też miał problemy tam z gaźnikiem, nie chciała palić, świece to cuda, cuda nie widy. No i akurat ile, no z pół godzinki temu <clears throat> widziałem go, jak sobie śmiga tą WS-ką, tak <laughs> więc no nie powiem, lekka zazdrość jest, bo umowę mieliśmy, że po prostu on ogarnie sobie WS-kę, ja ogarnę ogara, gdzieś sobie tutaj pojeździmy, bo mamy takie, no można powiedzieć, na Powiślu. Po wioskach po prostu nigdzie dalej się nie zapuszczać. No niestety nie idzie. Wiem, że to i tak, i tak ogarem nie nadążę za nim. Kadetem znowu nie chcę, ze względu na to, że tym bardziej nie nadążę i jeszcze będę go blokował. Nie wiem, nie mam bladego pojęcia, co dalej z tym fantem robić. Dlatego tak jak mówię, koło na razie zostaje stare. Muszę zamówić tylko po prostu śruby i te nakrętki kwadratowe. Czarny mówi, że to jest rozmiar M7. Tak więc <clears throat> zrobimy na M7. No i jutro po prostu jak ten znajomy przyjedzie, bo ma przyjechać po pracy, tak samo ja będę po pracy, piątek, tak więc sobota wolna, można działać i trochę nawet dłużej. Postaramy się coś z tym zrobić. Jeszcze jest taki problem, że nie wiem, czy po prostu o tutaj to cięgło, ten drut w sumie, bo to żadne cięgło nie jest, od biegów, ma taki luz. Możecie zauważyć, że nie wiem, czy to będzie widać, lata sobie. I nie wiem, czy te biegi po prostu przypadkiem nie będą jakoś wyskakiwać, albo nie będą wracać, albo cokolwiek innego. Druga sprawa, ten automat do zmiany biegów też mi się jakoś nie podoba, ale żeby wymienić ten Zmieniać biegów, no to trzeba rozpaławiać silnik, a nie chciałbym tego robić, chyba że to w sezonie jesienno-zimowym, być może pomyślimy. I kolejna sprawa, tak czytałem fora, nie wiem, czy to prawda, jeśli nie, no to po prostu skorygujcie moją wypowiedź. Aczkolwiek, żeby ten silnik się nie grzał, nie tłok, nie puch, ani nic z tych rzeczy, tutaj tą głowicę oryginalną trzeba zmienić na słoneczko. Widziałem, patrzyłem już za słoneczkiem na samym początku w sumie tej odbudowy. No i niestety nigdzie nie była dostępna, ale znowu się pojawiła, tak więc to może być kolejny taki zakup. No jeśli już naprawdę wybiegając naprawdę w przyszłość, że już ten silnik będzie palił, już nie mówię od strzała, ale tam za drugim, trzecim przekopaniem to sprzęgło, te biegi będą no chodzić tak jak powinny w miarę, bo wiadomo, to nie jest nowy sprzęt. Zainwestujemy właśnie, jeśli to prawda, w tą głowicę słoneczko. No i czytałem również grupy na Facebooku, jeśli chodzi o gaźnik, żeby <clears throat> zmienić gaźnik na... Oj, nie powiem wam teraz nazwy, chciałbym wam powiedzieć, ale mówię, ja się na tym nie znam, tylko tyle co czytam i komentarze pod postami. Wymienić gaźnik, no i tutaj już po prostu filtra nie będzie w tej skrzyneczce tu. Tutaj nie będzie tego dolotu ani nic z tych rzeczy, tej gumy, tylko po prostu tutaj będzie filtr taki ala stożkowy. Tak więc będziemy kombinować dalej. Mówię, mam nadzieję, że oleju też nie będę musiał już zrzucać, bo nie kwapi mi się w sumie trzeci raz zrzucać olej, z czego drugi raz nowy olej zalany. No bo wiadomo, to może nie jest droga sprawa, no ale robota dochodzi, a jednak no, postęp widać. Aczkolwiek no chciałbym, żeby był bardziej konkretny ten postęp. Tak więc, no mówię, już dość mojego gadania na chwilę obecną. Jak przyjedzie znajomy po prostu jutro, coś tam ponagrywam, on się wypowie. Tak więc do u was przebitka, a u mnie do jutra.
No, mamy piątek dnia kolejnego. Jak możecie zauważyć, już sprzęgło całe jest rozbebeszone, wszystko na wierzchu. Tarczki się już namaczają, bo wcześniej tego nie zrobiłem. Tak więc po prostu, żeby sobie nasiąkły, tak ja wiem, no z pół godziny zostawimy, bo jak wyciągałem, to silnik był zalany i tak, i tak olejem. Tak więc pod tym względem nie ma co tutaj przesadzać. Jakby były świeżo kupione, wyciągnięte z przesyłki, no to wtedy tak z godzinkę byśmy je podtrzymali dla pewności, żeby całe to korkowe wnętrze w nich po prostu nasiąkło porządnie. Ale nie wiem, czy będzie tutaj ten znajomy mój przyjeżdżał, o którym wspominałem, ze względu na to, że spisaliśmy się na Messengerze i po prostu powiedział mi, jaki błąd zrobiłem. Tutaj jest jeden taki kolega jeszcze, który też mi pomaga, ten co ostatnio jeździł kadetem na jednym z odcinków. Nie dawał mu, że tak powiem, odsapnąć. O co chodzi? Już Wam mówię. Na przykładzie tych starych tarczek możecie zauważyć, że jedna strona jest taka bardziej wypukła, druga wklęsła. Tak, ta jest wklęsła. No i druga tarcza jest taka sama. I problem jest taki, że uznajmy, że o tak jest koszyczek sprzęgłowy. Stroną wypukłą do zewnątrz dałem pierwszą tarczkę, no standardowo przekładka. I drugą tarczę również dałem po prostu stroną wypukłą na zewnątrz. Jak możecie zauważyć, no tutaj jest dosyć spora przerwa między tymi tarczkami. No dlatego obstawiam, że to mogło po prostu nie wysprzęglać, nie działać. I ten znajomy właśnie mnie uświadomił, znaczy on mi mówił, jak to montować, ja zrozumiałem właśnie w ten sposób, jak teraz pokazałem, żeby to zamontować. Aczkolwiek tak, powinno być zamontowane w ten sposób, że ta tarczka stroną wypukłą, pierwsza, która wchodzi na koszyczek sprzęgłowy, do kartera idzie stroną wypukłą, wchodzi przekładka i druga tarcza po prostu stroną wypukłą na zewnątrz do obudowy, do dekla. No i teraz te tarczki się schodzą. No i w ten sposób prawdopodobnie po prostu po naciśnięciu tego wodzika krótkiego, długiego razem z tą kulką w środku silnika będzie po prostu wysprzęglało. Zobaczymy. No tak jak już wspominałem, trzeci czy czwarty raz jest ściągane sprzęgło, drugi raz świeży olej spuściliśmy, tak więc no koszty, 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 może nieduże, bo litr tam oleju, ja tutaj leję Lux 10, 19 zł, to tam psie pieniądze. Aczkolwiek no zobaczymy.
Przetestujemy zaraz, jeśli te tarczki sobie na spokojnie nasiąkną. Złożymy, zobaczymy, jak to działa i słyszymy się za chwilę.
No i mamy sprzęgło na miejscu z powrotem, już całe spięte. Operacja zajęła dosłownie 15 minut i faktycznie przekładając jedną tą tarczkę, nie ma takiego luzu na łańcuchu. Jak możecie zauważyć, nie wiem, czy to będzie widać, ten łańcuch, o, tutaj ma boczny luz, tak jakby będzie to wysprzęglało. Jesteśmy w trakcie zakładania z powrotem starej linki, bo niestety nowa jest za długa, ale sprawdziliśmy, no i wbijając teraz bieg, no to wysprzęgla cokolwiek, aczkolwiek chyba ten zabierak jest jednak krzywy, bo kręcąc to tak na prawo, lewo ucieka. Nie wiem, czy to będzie widać zaraz. Ojejku. A, bo nie będzie niestety tego widać. No ale w każdym razie no trochę bije. Nie wiem, czy to powinno tak być, takie tarcie chyba tej przekładki tutaj w trakcie, jeśli jest wysprzęglone i kręcę kołem sobie. Ale to zobaczymy dalej. Mówię, spinamy linkę, jeszcze na tej nowej spróbujemy wyregulować cokolwiek. Żółta książka, naprawiam motorowery, jest, że tak powiem, źródłem wiedzy, więc tam z tego, co patrzyłem w rozdziale odnośnie sprzęgła, no to była regulacja, tak więc wyregulujemy. No i sprawdzimy, co z tego wyjdzie. Tak więc słyszymy się ponownie za chwilę.
Jak możecie zauważyć, u nas jest już no, po zmroku. Ogar pracuje. To sprzęgło względnie wysprzęgla, działa jak należy. No, możecie zauważyć, no już jest skręcone na gotowo. Trzeba je delikatnie tylko podregulować, natomiast no, tym się zajmę po prostu w wolnej chwili. Bądź jeszcze ten znajomy może przyjedzie dzisiaj, bo tam miał robótkę i miał dawać znać, tak więc zobaczymy po prostu, czy przyjedzie, może się uda coś tam jeszcze podregulować. Natomiast mówię, zobaczymy, co to da wszystko. No wiadomo, że teraz <laughs> mogliście w sumie zauważyć, że coś było nie tak. Jest to poprawione już, moje niedopatrzenie, mój błąd, moje niezrozumienie.
Co jeszcze chcę powiedzieć? W poprzedniej aktualizacji tutaj jak ten łańcuszek brałem, to powiedziałem, że nie ma takiego luzu, a chodziło mi właśnie o to, że jest ten luz. Ten łańcuch nie jest tutaj między tarczkami, a tutaj tą zębatką napięty aż tak. Tak więc no, jest tutaj troszkę taki delikatny luz. Na boki też widzieliście, że jest ten luz. No i cóż, następny odcinek to już chyba będzie no, prezentacja ogólna, jazda testowa i po prostu podsumowanie kosztów, ile wyszedł. Aż się boję to liczyć. To wszystko sumować, bo w sumie to najwięcej to poszło na takie pierdoły, pierdoły. No ale no niestety, no chciało się mieć, to trzeba inwestować. Tak więc dzięki za oglądanie i do następnego. Siemanko. Dzięki wielkie za oglądanie. Zachęcam do oglądania kolejnych moich filmów. Bądź jeśli trafiłeś dopiero teraz na ten film, to zapraszam do zapoznania się z poprzednimi. Zachęcam do zostawiania subskrypcji, łapki w górę, jeśli się podobało, łapki w dół, jeśli się nie podobało. I zapraszam do podjęcia dyskusji w sekcji komentarzy. Bardzo proszę o kulturę i cóż, do następnego. Siema.